Cześć, witajcie. Dzisiaj jest 21 kwietnia, czyli w Islandii jest pierwszy dzień lata. Mamy lato! Mamy lato, właśnie, mamy lato od dziś. I wam powiem, że pogoda jak w zegarku, mamy lato, piękna, słoneczna, bezchmurna, po prostu czasami tak właśnie tu jest. No hop, kom. Tak czasami tu jest, właśnie na Islandii, że przychodzi 21 kwietnia, a to święto w ogóle jest ruchome, zależy, bo ono w czwartek jest, to jest święto państwowe, wszystko jest pozamykane, każdy właśnie ma dzisiaj wolne i każdy robi coś ciekawego, na przykład grilla albo gdzieś jadą z dziećmi, no po prostu coś każdy gdzieś tam wymyśla. Owszem, były takie lata, że padało, no wiadomo, i wichura była, no to już się dobrze nie zapowiadał sezon letni, ale czasami właśnie tak jest, jakby ktoś coś włączył, guzik nacisnął, 21 kwietnia przychodzi, tak jak dziś i już w ogóle nie ma ani śniegu, ani deszczu, nic. Znaczy deszcz tak, ale wiecie, takiego zimowego, brzydkiego, takiej zimnej, brzydkiej pogody. Co jeszcze? Jest godzina w tej chwili wpół do pierwszej. Ja tak dopiero dochodzę do siebie, bo dzisiaj jakaś taka połamana się znowu obudziłam. I słuchajcie, na godzinę 19 mamy zaproszenie na kolację. Jesteśmy zaproszeni, także Brandur i ja, i jego mama, i tam pewnie jeszcze ktoś będzie, nie wiem kto. Jedziemy do jego mamy znajomej, która co jakiś czas jakąś kolację, jakieś coś tam organizuje. Nie chce mi się jechać z tego względu, że wczoraj byłam u Brandura wieczorem i ja mam do mojego dorsza, który dzisiaj trzeba byłoby go zjeść. A jeszcze sobie wyjęłam pierś z kurczaka, bo stwierdziłam, będę chińszczyznę, jakieś tam takie azjatyckie dania próbować robić. No i właśnie mam dylemat, co z tym fantem w tej chwili zrobić. Coś trzeba będzie zrobić. Pierś zamarynuję, a rybę to zobaczę. Może zjem jeszcze w ciągu dnia, zanim pójdę na tę kolację, bo tam też będzie ryba. Ona tam tyle oleju leje, ta kobieta, że po prostu wiecie, ja po prostu za dużo nie zjem, bo po prostu ja nie mogę takich rzeczy jeść. A słuchajcie, no tak, to byłoby na tę chwileczkę. Jak widzicie, pogoda jest całkiem spoko, nie ma szału, bo to nie Europa, jak najbardziej Europa, ale to nie jesteśmy w Polsce, czy nawet w Anglii u was, dziewczyny. Po prostu u nas temperatura, ja wiem, może z 8 stopni jest maksymalnie, ale jak widzicie nie pada, przede wszystkim nie pada. Zobaczcie, jakie piękne te góry tam są w tle. Jeszcze tam śnieg jest, tam są stoki narciarskie. To są właśnie takie góry, na których można sobie pozjeżdżać, jak ktoś umie na nartach jeździć.
Także bardzo fajna rzecz. Właśnie po to można chociażby do Islandii przyjechać, jak ktoś lubi na nartach jeździć w sezonie. Tutaj jest mój mini ogródek, moja działeczka. Wszystko bardzo ładnie rośnie. Zaraz pójdziemy tam. A tu jest pies. Mój pies ma psa, swojego misia. No i ma swój dywanik, na którym sobie ma siedzieć, a siedzi obok. A widzicie, i nawet tutaj jest mieszkanie do wynajęcia. O. Puste stoi, a mieszkań nie ma na Islandii, także to niedługo będzie wynajęte, ponieważ ktoś się wyprowadził, ponieważ piętro wyżej właśnie jest bardzo głośno. Także my tu właśnie mamy w tej chwili, też spotkałam wczoraj właśnie sąsiadkę. Sąsiadkę i sobie pogadałyśmy właśnie na temat tutaj, jak tu jest. No, z panią sąsiadką sobie pogadałyśmy, jak tu jest. Po prostu to jest kobieta, która ma mieszkanie nad samymi drzwiami garażowymi i już się ponoć ileś razy skarżyła, że właśnie, że bardzo głośno, że dziecko jej się budzi, nie? Ale też się skarżyła właśnie na to, że tu głośno jest, bo tu są takie 4 mieszkania, które, wiecie, oni mieli to wynajmować spokojnym, cichym ludziom, tacy, którzy mają rodziny, a się okazało, że po prostu takim wynajęli, co nie wiem, pracują gdzieś młodzi i co tydzień, co weekend jest imprezka, no i po prostu mają wesoło ludzie i może i muzyką nie grają, wiecie, muzyką nie grają, wszystko powinno być elegancko, ale się okazuje, że wychodzą na te balkony, żeby zapalić sobie papierosa. Nie palcie, nie wolno. I słuchajcie, i po prostu samo gadanie, samo ględzenie, takie echo tu powoduje, się tak odbija po prostu ten dźwięk, że jest bardzo głośno. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja widzę, że ona tam lubi pisać do biura, ja się skarżyć nie będę, bo ja to w sumie mi tu za dużo rzeczy nie przeszkadza tym razem. W sumie nic mi nie przeszkadza, także ja nic tam odzywać się nie będę, ale jak jej przeszkadza, to niech ona tam pisze. No i ona tam o dużo rzeczy w ogóle pisała, że też, że ma popękane ściany w mieszkaniu i tak dalej. No to jest normalne, są nowe budynki, mi też wszystko tu pęka, już widzę następną, o. No i słuchajcie, i co chciałam powiedzieć jeszcze właśnie, a no i z nią się zgadałam o tym, że na jej piętrze mieszka taka para, wiecie, to są Islandczycy i oni w ogóle ani dzień dobry, ani nic. Tu ja zaczęłam mówić jej dzień dobry, bo wiecie, stwierdziłam, że trzeba nauczyć buraka mówić dzień dobry. No już kuźwa, mieszkamy w jednym bloku, no to chyba można powiedzieć dzień dobry, a nie gapić się jak szpak w coś tam, bo słuchajcie, no bo chyba kultura jakoś obowiązuje, nie? A ja jej dzień dobry, a ona tak, wiecie, tak szła i taka...
Dzień dobry. Jakby ja nie wiem, jakaś nienormalna jakaś jakby była. Po prostu to nie jest w sensie nienormalna, że jest niedouczona jakaś, tylko to są bezczelni, bardzo bezczelni, taka para jest normalnie tak bezczelni ludzie, że głowa boli. I wyczaiłam właśnie, bo ja na samej górze mieszkam, u mnie wszystko widać, co kto ma na balkonie, oprócz tych dwóch pode mną, że oni zbierają śmieci. Słuchajcie, wszyscy tutaj, bo daleko te śmietniki są, śmieci na balkon, śmieci na balkon. I oni 6 worków sobie uzbierali ostatnio. I tak jak była ładna pogoda, świeciło słońce, ja miałam bardzo dużo much w mieszkaniu, także mojej nowej sąsiadce sprzedałam to, żeby ona właśnie napisała do nich, bo ja się nie będę skarżyć. I słuchajcie, no i w każdym razie ja tam jej mówię, że oni tacy właśnie gburowaci, że oni ani dzień dobry, ani nic. Ona mówi tak, że do niej też, że ona też próbowała im dzień dobry mówić, też tak samo ją potraktowali, nie? Także wiecie, po prostu czy my Polacy, czy właśnie inne narodowości, to po prostu jak jest burak, to będzie burak. No i po prostu no nic się z tym nie zrobi, no. Po prostu są takie typy ludzi, którzy są gdzieś, myślą, lepsi od innych, lepsiejsi i po prostu nic z tym się nie zrobi, więc słuchajcie, nie przejmujcie się, bo nie ma naprawdę czym tracić energii na takie coś. Budda po prostu w buddyzmie to po prostu właśnie dzień dobry trzeba im mówić, aż w końcu oni się złamią i zaczną sami dzień dobry mówić, bo oni się zmienią. Także zobaczymy, co ja ich spotkam, tylko już zapomniałam, jak oni wyglądają i tu jest problem, co ja ją widzę, to jest tu nie wiem, czy to ona, czy to ktoś inny. <laughs> Bo mówię, nie zwróciłam za bardzo na nią uwagi, po prostu staram się nie przejmować takimi rzeczami, bo to nie ma sensu, po prostu nie ma sensu sobie dnia tracić na debili. Coś mi włos tutaj jakiś się osadził. O, już. Słuchajcie, dalej, pokażę wam mój dywan. Widzicie? Kupiłam sobie dywan niedawno w sklepie z używanymi rzeczami. Wyprałam go. I to ma takie jakieś plamy, jak widzicie, ale to jest dlatego, że tu on sechł przez 3 dni i te plamy się po prostu wytworzyły od tego schnięcia, a może też go nie do końca dobrze wypłukałam, także może w przyszłym roku, w następnej sesji prania wypiorę go, ale jak widzicie, dywanik jest całkiem, całkiem spoko. Tu mam drugi dywan, który będę właśnie montować, instalować, po prostu muszę go położyć, także też był z używaka kupiony. I słuchajcie, i właśnie to bardzo fajny dywan jest i on będzie właśnie tam pod tym stołem, widzicie, pełno rzeczy tutaj jest, ale zaraz do tego dojdę. Stół sobie wczoraj zniszczyłam, ponieważ był cały zawalony rzeczami. A wiecie, te rysy to były, to też jest z używaka, ale ja, kochani, położyłam na ten stół taki, o, nie mam go tutaj w tej chwili, taki specjalny olej mam do Specjalny olej mam do czyszczenia mebli. I położyłam sobie ten olej właśnie na ten stół i co się okazało, że pomyślałam, przecież ja na tym stole będę robić jedzenie. Muszę to zmyć. I zaczęłam to myć, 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 normalnie, wiecie, ścierką z płynem i tak dalej, to nie chciało zejść. No to do drastyczniejszych trzeba było przejść eksperymentów i wzięłam cif i szczotkę i po prostu wyszorowałam go. Potem jak on wysechł, to ja tu się zdziwiłam, co ja zrobiłam. Po prostu stał się matowy, on jest matowy w tej chwili też i bardzo jasny w tych miejscach wytartych, bo ja jeszcze wytarłam więcej. Starłam więcej tej farby i wiecie co, ja tak myślałam, ja mówię, kurde, zniszczyłam swój ulubiony stół, bo ja bardzo lubię ten stół, on jest taki, nie wiem, kolor może czy coś, taki drewniany jest, taki fajny, stary, nie? I wpadłam na pomysł, wzięłam zwykły olej jadalny i wczoraj już nim nasmarowałam, już jest inaczej, to wsiąkło w tej chwili i jeszcze z jedną, dwie warstwy położę, ja myślę, będzie bardzo dobrze wyglądał. A tu jak ja w kuchni robię, czy pierogi, czy coś bym robiła, to tu będę mogła na niego kłaść, bo to będzie olej jadalny, czyli nic, po prostu żadna chemia mi się nie dostanie do jedzenia. No i co jeszcze Wam dzisiaj bym pokazała, tak tutaj ciekawego, słuchajcie, o, widzicie, tu mam moją kolekcję kartonów. Sąsiad dał mi trochę kartonów, bo właśnie tam komody sobie kupił, także zamówiłam, mówię, żeby nie wyrzucał. Tu mam następne do pokrojenia, to wszystko czeka i to jest wszystko dla moich robali. Normalnie moje robale tam już się rozmnażają, wszystko jest, ja tam nie wchodzę, bo po prostu tam mi się nie chce. Ja tylko im dorzucam jedzenie, widzicie, kwiateczki też stoją i muszę się pozbyć tych kwiatów, bo mi tu przeszkadzają. No dobra, idę do mojego balkonowego ogródka, pokażę Wam jak tam.
No dobrze, tu jest ogródek, ja się ubrałam trochę za zimno, także szybko Wam tak pokażę, bo mi zimno, teraz chłodno jest. Tam widzicie pomidory, całkiem bardzo ładnie rosną, całkiem rosną fajnie. Tam właśnie te kwiatki, które i jarmuże. Tu ziemniaki są, o, tu są ziemniaki. A tu są ogórki i tam coś jeszcze, bo już zapomniałam, mówiłam, zapomniałam. I tu, o tu też coś jest, ale też ja nie pamiętam, co tam jest. O. No i widzicie, o. I ja mam taki widok właśnie, że o, tu są sąsiedzi, aż no tam jeszcze na parterze to ktoś inny, balkonu nie ma po prostu. O, i tutaj jest mój sąsiad, który lubi worki właśnie z muchami sobie. O, tam ma znowu kolekcję. Zobaczcie, tam za tym krzesłem już kolekcjonuje worki, już są worki. O, widzicie? O, tu już leży worek ze śmieciami za tym właśnie stołem, tam za tym krzesłem. O. Także nowe muchy będą się w kolekcji magazynować. O Jezus, leniwce, leniwce. To jest dopiero lenistwo, żeby śmieci nie iść wyrzucić po prostu i takie smrody mieć po prostu. Oni dzieci mają, to ja tego w ogóle nie rozumiem, jak można po prostu o to nie zadbać, nie? No dobra.
Tutaj widzicie moje łóżeczko, moje centrum dowodzenia i mój baldachim, ponieważ ja nie mogłam tu spać, bo mi tak świeciło, ja nie chcę wam tego pokazać, bo to jest po prostu straszne, staram się to ominąć. No ale już teraz słońce weszło wyżej, także po prostu już jest lepiej. Ale ja zrobiłam sama to właśnie, tą narzutę, jak widzicie. I jest bardzo fajna, mi się bardzo dobrze pod nią śpi. I wiecie co, ja w tej chwili, to jest na szydełku robione, o, to jest na szydełku robione. I ja się właśnie w tej chwili zaczynam zastanawiać, bo mam bardzo dużo właśnie znowu takich wełenek, które mi zostały. Swetra na razie nie skończyłam, swetra zaczęłam i mi się nie chce rękawów zacząć, ale trzeba będzie skończyć. I słuchajcie, i zastanawiam się, czy nowej narzuty sobie nie zacząć robić. Tak po prostu siedzi się, coś by pooglądało i w ogóle i można coś porobić, nie? I co chciałam powiedzieć, że nagrywam dzisiaj, może dłuższy filmik będzie, ale naprawdę ja preferuję filmiki do 10 minut, bo mi się to bardzo długo wgrywa. Słuchajcie, mam problem z internetem, ja nie mam szybkiego łącza, ja mam po prostu 4G, ja mam bardzo często 3G i naprawdę bardzo dużo czasu zajmuje, żeby to włożyć do YouTube'a, wrzucić. Ostatnio miałam na przykład czas 3000 minut ponad, no to było 3G, a później przełożyłam się to po 40, po 50 minut, wchodzą te bardzo długie filmy i wiecie, to po prostu cały komputer, obciążenie, ja za bardzo z internetu wtedy nie korzystam, czekam aż to się wgra, żeby nie obciążać, żeby to szybciej weszło i słuchajcie, no niestety ja zostanę przy takich maks 15 minut, no już ten po prostu w tej chwili wgram. A co będzie później, po południu, słuchajcie, to po prostu dogram drugi film, niestety, takie warunki mam. Będę mieć kiedyś szybkie łącze, to będę nagrywać może dłuższe filmiki, ale ja tak się zastanawiam, czy to ma sens, taki długi, pół godziny film i słuchajcie, tych filmów do obejrzenia jest i później na przykład 3-4 godziny siedzieć i wszystkie filmy oglądać, no ja nie wiem, po prostu ja nie zawsze mam na to czas, bo jednak wiecie, ja wyjdę z psem, pojadę do Brandura, ja gdzieś jadę, ja nie zawsze siedzę na tym komputerze i no nie obraźcie się, ale po prostu czasami muszę niestety tak trochę, co powiedzmy sobie przesuwać, tracić może i jakiś wątek czy coś, bo po prostu chciałabym wszystkich was obejrzeć. I no dobra, każdy nagrywa jak lubi, nie? No i ja będę chyba raczej krótsze nagrywać. Także wrzucę to teraz i druga część, co będzie po południu. Jak nie zapomnę kamerki, to dogram. No, trzymajcie się, miłego dzioneczka.